Siemano, z tej strony Emiliano, witam was w drugiej części pięć nocy u Shreka. Słuchajcie, nie wbiliście pięć lajków pod ostatnim filmem, ale za to siedemnaście na szorcie, więc lecimy dalej. Nie zapomnij o zasubowaniu tego kanału, bo będzie się po pojawiało więcej takich odcinków, z takich gierek, z horrorów, z różnych. Nie wiem, ale bez zbędnego przedłużania, moi kochani, lecimy dalej. Five Nights at Shrek's Hotel dwa, let's go. Słuchajcie, jak wbijecie pięć lajków, ustalmy, że pięć lajków, yy, jutro siadam i nagrywam kolejny odcinek z jakiejś gierki. Możecie dać linka, yy, Boże, linka, nazwę w komentarzu i ja w to zagram oczywiście, tak, dobra, lecimy. Ah. <clears throat> Jesteś kolejnym em, bezdomnym klientem, tak jak wcześniej. Y, jedynie musisz zostać pięć nocy. Wiesz, że będzie dobrze. Zawsze było. Halo? A, okej. Okej. Noc pierwsza. Okej, wiatraczek. Gra jest ciemniejsza. Mamy napisy. W poprzedniej części tego nie było tak w ogóle. Ładniejsze liście. Food court, toilet. Okej. Witam, panie Shreku.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
O! Głos mu dodali. O, witaj, witaj w hotelu Shreka. Jak mogę ci pomóc?
Hi, can I get a room for five nights, please?
E, czy mogę wynająć pokój na pięć nocy, proszę?
Sure, we have an empty room on the second floor.
E, mamy pusty pokój na drugim piętrze. No dobra. A jakiś klucz, coś ten? Wiatraczku wiej. Dobra, lecimy. Okej. Beczka. Jeffrey Dahmer vibes. Biedny osiołek. Dobra, idziemy na górę na drugie piętro. Ciastek! Pomóc ci może? Jakoś tak marnie wyglądasz.
Hey, are you okay?
Ej, wszystko w porządku?
Hi, I work here.
Pracuję tutaj. Yy, sprzątam bałagan w pokojach. Creep, creep. I... Okay, do szafy jak zawsze nie mogę zajrzeć. Tu był wcześniej pokój, teraz go nie ma.
Ah, I need to take a dump before sleep.
O, oczywiście, zanim pójdziesz... Zanim, za, zanim pójdziesz spać, musisz sobie kupsztala walnąć. A to co, to Shrek czy jego ojciec? Nie wiem, nieważne. Nie mogę sprintować, więc to chyba oznacza, że nie będziemy musieli uciekać. Dobra, idziemy postawić klocka. Jesteś straszny. A, muszę się zapytać.
Excuse me, where is the toilet?
Przepraszam, gdzie jest toaleta?
The toilet is over there.
Toaleta jest tam.
Don't you dare pissing On the walls.
Nie waż się szczać na ściany. Okej, spoko. Nie, nie będę. Wet floor. No bo ktoś już naszczał. Dobra. Robimy kupę. A wodę spuścisz chociaż? Mogę spuścić wodę? Czemu tu jest folia? Okej. Ale nie naszczałem na ścianę, gościu, tylko walnąłem klocka. Dobra, idziemy do pokoju. Moi drodzy, idziemy do pokoju. Gdzie jest mój pokój? To jest mój pokój? To jest mój pokój. Zamykaj te drzwi, idziemy spać. Noc druga. Co nas spotka w nocy drugiej? W hotelu Shreka. Czemu jest zły? Czemu jesteś zły?
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean.
<laughs> Ostatniej nocy zrobiłeś potężne gówno w kiblu. Yy, wymagało to dużo czasu, żeby to posprzątać.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Teraz musisz pomóc sprzątać podłogę w, w łazience. Dawaj to, dawaj mie mietłę. Dobra, cyk, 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 pyk, pyk. Okej. To poprzednia gra chyba nie była tak dopracowana. Coś mi się wydaje. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest lepsza wersja tej gry, czy... No ale podnieś tą miotłę. Ja pierdzielę. Czemu płaczesz? Ciastek. Okej, no już posprzątałem. Mogę tu wejść? Nie mogę. Mogę podnieść mio... Aha, miotła zapadła się pod ziemię, no świetnie.
Who was that?
Kto to był? Mogę ci zapukać do... Let me in! No dobra, idziemy spać chyba.
I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the paintings.
Yy, nie jestem śpiący, może powinienem spojrzeć na obrazy. A co w tych obrazach takiego fascynującego? O nie, będzie jumpscare. Czemu kichno...
Oh no, what have I done?
O nie.
I should do something.
O nie. Co ja zrobiłem? Powinienem coś zrobić. Y, uciec czy schować? Chowamy.
Oh, that was close.
Było blisko. Schowałem painting. E.
Who could it be?
Kto to może być? Ktoś puka.
Hi, how could I help?
Jak mogę pomóc?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Sprawdzam, jakieś odgłosy dochodziły z piętra.
I didn't hear anything.
Ja nic nie słyszałem.
Are you sure?
Jesteś pewien?
Yes, everything is fine.
Tak, wszystko jest w porządku.
All right. Good night then.
Okej, dobranoc.
Ja pierdzielę, obkichałem portret Shreka. Nieźle. Dobra, idziemy spać. Noc trzecia. On będzie wściekły teraz. A co ty? O ty mały chamie. O ty. Halo, co mnie obgadujesz? Impostor.
I feel very hungry. I should go to the food court.
Okej, czuję się głodny, powinienem pójść na stołówkę. Food court to chyba stołówka. Dobra, lecimy na stołówkę. To jest... Kot w... Jaki czonker! A kto jest kisią misią? Dobra, co powinienem zjeść? Pizza, banana, burger, cheese food. Pizzę sobie zjem. A muszę siadać obok tego creepa? Co to Rumpelstiltskin?
Hey, how are you doing?
Hej, jak się masz?
Hi, I'm Carl.
Cześć, jestem Karl.
Nice to meet you, Carl.
Miło mi cię poznać, Karl. No, dźwięki z Minecrafta zawsze na propsie. A tackę odnieść może? A mogę coś jeszcze zjeść? Banana, burgera? Nie? Dobra. To cześć, Karl. Carl. O, no musiał coś nagadać ten ciastek, co? Jest na mnie zły. Nie patrz się tak na mnie, panie Shreku. Ja nic nie zrobiłem. To, że postawiłem klocka, nie oznacza, że jestem jakimś złym człowiekiem. Tak zawsze dzień dobry na klatce mówię. Ja pierdzielę, co za ludzie. A ten vending machine dalej tu stoi. Nic nie mogę zrobić. No dobra, no to idziemy chyba spać. Chyba że muszę się wysrać najpierw. Nie muszę. Noc czwarta. Gówno uderzy w wiatrak. Ja wam to mówię. Uff. Nie ma Shreka. Nie ma Shreka. Nie podoba mi się to. E, co się stało? Nie podoba mi się to ani trochę. Jezu!
Did you do this to my great, great grandpa picture?
Czy ty to zrobiłeś dla mojego pra, pra, pradziadka zdjęcie?
I have had enough of your troubles.
Mam dość y, kłopotów z tobą.
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Y, musisz teraz to opłacić, y, pracować, nocna zmiana. Nie umiem w angielski.
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Y, Okej, idź na dół, weź y, boksy y, i do warehouse'u. Tak, ale umiem tłumaczyć. Ale mnie gościu wystraszył. To te boksy, nie? No, a mogę wziąć dwa? No nie, bo to oczywiście nie będę zamykał tych drzwi na razie. Ale żeś mnie gościu wystraszył. A gdzie jest warehouse tu? No.
Już się nie złość, no Boże. Boże, się złości na mnie. Mi się kichnęło, mam alergię. A <laughs> wszystko w porządku?
Hey, how are you doing?
Hej, jak się masz?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Nic mi nie jest. Potrzebujesz pomocy?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Dzięki. Yy, byłoby wspaniale, jakbyś zaniósł boksy na górę. O, pomógł mi. Call. Poczekaj, call. Dzięki. Fajny ziomek z ciebie. Już. Z...
Good boy. Now you can go sleep.
Dobry chłopiec. Możesz iść spać. Ta. Aha. Idziemy spać. Noc piąta. O Jezu. Coś... Midnight. Północ. O. Jest ciemno, nie mam latarki, nie mam nic. Wszystko jest... Czemu wszystko jest zamknięte? Oh no, Cole! Co się z tobą stało? No oczywiście, no oczywiście, że musiałem się obesrać. Wstawaj. Gdzie ja jestem? Co się dzieje? Gdzie? Co jest? Shrek Juice? Czemu ja to piję? Czemu?
Ah, I feel strong.
Czuję się potężny. <laughs> Ta, i plot twist będzie taki, że my staniemy się Shrekiem. Co jest? Okej.
I feel weak again.
Znowu czuję się słabo. Muszę wypić soczek shrekowy. A ty co tu robisz?
Oh my God, you're alive! Thank God.
O mój Boże, żyjesz. Dzięki Bogu.
I thought you were dead.
Myślałem, że nie żyjesz.
Let me see if I can find something to let you free.
Yy, pójdę zobaczyć, czy znajdę coś, żeby cię uwolnić. No, z tym raczej nic nie zrobię. Muszę chyba ten Shrek Juice znowu wypić. Chyba, czy ja mam się wrócić i znowu wypić yy, sok Shreka? Sok, sok...
It says on the back to not drink more than once in your lifetime.
Aha, na, na, na opakowaniu z tyłu pisze, żeby nie pić go więcej niż raz w twoim życiu.
I might overdose.
Że mogę przedawkować. Take one but don't drink. Wiecie co? Weźmiemy, ale nie będziemy pić. Może damy Karlowi. Let's go, damy Karlowi. Masz, wypij sobie.
Here, take this energy drink and drink it.
Masz tego energy drinka i wypij go. Okej. O kurde! Nie mam, nie mogę sprintować. Nie mogę sprintować.
<laughs> Co to za morda jest? Alright. O, wszystko w porządku? Dobra, uciekłem. Wszystko w porządku, panie Shreku? Jaki Sigma? Aż oko mu uciekło. On będzie się bił ze Shrekiem? Jaka Sigma, co jest? Aha, R P G, no dobra, złapał. Bez problemu. Aha, to by było na tyle. Ja pierdzielę.
Hey, thank you for playing. I hope you enjoyed the game. Don't you dare to not subscribe to our website.
Okej. <laughs> Co to miało być w ogóle? Kilka razy się przestraszyłem, ale bardziej ta gra była śmieszna niż straszna. Dobra, no co, no słuchajcie, dzięki za oglądanie. <laughs> Fajnie, że byliście, fajnie, że obejrzeliście i pamiętajcie, pięć lajków pod filmem i jutro zabieram się do nagrywania, tylko że w późniejszych porach, bo mam do pracy jutro, wrócę późno i dopiero siądę do nagrywania, do montowania i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, yy, piszcie w komentarzach, co byście chcieli jeszcze zobaczyć na kanale, jakie horrorki, czy w ogóle gierki. Także dzięki, że byliście, trzymajcie się i do następnego. Elo!